Witajcie w filmiku. Pokażę wam, jak ułożyć koszulkę. No, po, e, powiedzmy, że mamy jakąś taką tutaj porozrzucaną, pyk, pyk. No i co tu mówić? No jak to zrobić? No to ja mam ta, e, taki sposób. Dajemy sobie na drugą stronę. O, tutaj. Tak, tak. Robimy o tak. Robimy drugą stroną tak samo. I tutaj dajemy o tak. No i koszulka ładnie złożona. Teraz zobaczycie sobie, jak to wygląda w codziennym życiu.